Cześć, to znowu ja. Dziś przed nami kolejny podstawowy krok. Step out. Prawa maszeruje. Napinaj. Step out. Nazywany czasem także side to side. Zwróć uwagę także, pięta jest pierwsza. Ja specjalnie ją wyraźnie podkreślam. Mam nadzieję, że to dobrze widzisz. Pięta, palec, pięta, palec, step out, step out. Tutaj też jesteśmy sztywno. Ręce pracują podobnie jak przy step touchu. Ściągają łopatki. Twoja postawa jest cały czas wyprostowana. Głowa przedłużeniem kręgosłupa. Step out. Pięknie sztywno. Spięty brzuch. Jeszcze chwila. Ściągaj, ściągaj pięknie. Też długi krok. Odpocznij. Za chwilę spróbujemy sobie połączyć, podobnie jak przy step touchu, obie strony. Weź wdech, prawa marsz. Step out. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 i 1. 4 kolana. Raz, 2, 3. Druga. 2, 3. I jeszcze jeden raz. Step out. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 i 1. Odpocznij, powtórz, baw się dobrze, ćwicz kolejny krok.